Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj już 20. część Bajek bez barier Joanny Chmielewskiej, Karmelka, choroba nowotworowa. Karmelka to bajka psychoedukacyjna, która wprowadza w świat dziecka z chorobą nowotworową. Jedną z najcięższych do tej pory omawianych w polecanych książkach. Zauważyliście, że na początku wakacji czas płynie wolno, a potem coraz szybciej i nagle okazuje się, że już koniec sierpnia i trzeba wracać do szkoły. Trochę było mi żal, kiedy wakacje się kończyły, jednak chciałam wypróbować nowy plecak. Cieszyłam się, że zobaczę koleżanki, no i że będę siedzieć z Amelką. Lecz Karmelka nie przyszła na rozpoczęcie roku szkolnego. Następnego dnia też jej nie było. Kinga zaproponowała, żebym z nią usiadła, ale odpowiedziałam, że czekam na Amelkę. Czekałam i czekałam, a Karmelka nie przychodziła. Nasza pani też nie wiedziała, co się z nią dzieje. Może nie wróciła jeszcze z wakacji? Kiedyś na korytarzu szkolnym zobaczyłam mamę Amelki, panią Trojanowską. Dogoniłam ją. Dzień dobry, proszę pani, gdzie jest Amelka? Pani Trojanowska spojrzała na mnie smutno. Amelka jest chora. A kiedy przyjdzie do szkoły? Nie wiadomo, westchnęła. Na razie leży w szpitalu. Nie widziałaś waszej wychowawczyni? W tym momencie nasza pani wyszła z pokoju nauczycielskiego. Uśmiechnęła się do mamy Amelki, lecz gdy zaczęły rozmawiać, przestała się uśmiechać. Podeszłam bliżej i udawałam, że szukam czegoś w plecaku. To nieładnie podsłuchiwać, lecz tak bardzo chciałam dowiedzieć się, co z Karmelką. Ale wiecie, jak to jest w szkole na przerwie. W hałasie usłyszałam tylko jedno słowo – guz. A potem pani z mamą Amelki weszły do klasy. Guz? Czyżby Karmelka uderzyła się w głowę i nabiła sobie dużego guza? Że aż musiała iść do szpitala? Dlaczego Amelka po wakacjach nie wraca do szkoły? Czemu nie można ją odwiedzać? I co się stało z jej grubym warkoczem w kolorze jej ulubionych cukierków karmelków? Przeczytajcie opowiadanie o Karmelce.
Aleksandra Chmielewska, Gutek i zaczarowana dziewczynka. Część 21. Mutyzm. Gutek i zaczarowana dziewczynka to bajka psychoedukacyjna, która wprowadza dzieci w świat rówieśnika z mutyzmem wybiórczym. Chcecie dowiedzieć się, co to za choroba? Posłuchajcie. Od kiedy Lena poszła do przedszkola, odzywa się tylko do swoich rodziców. Gutkowi, wesołemu żółwiowi, wydaje się, że dziewczynka jest zaczarowana. Nie może zrozumieć, jak to się dzieje, że kiedy Lenka wchodzi do szkoły, zmienia się w całkiem inną, cichutką dziewczynkę. A jak tylko wraca do domu, jakby ktoś magiczną różdżką sprawił, że znowu jest wesołą, rozganianą siedmiolatką. Porozmawiam chwilkę z panią wychowawczynią, a potem pójdziemy na lody. Co ty na to? Zapytała Lenę mama po uroczystym powitaniu pierwszaków i reszty uczniów przez pana dyrektora. Dziewczynka uśmiechnęła się, a potem podeszła do okna i patrzyła na wybiegające ze szkoły dzieci, które śmiały się i rozmawiały. Niektóre nie widziały się przez całe wakacje, więc na pewno miały co sobie opowiadać. Lena ma mutyzm wybiórczy. Usłyszałem głos mamy Lenki. Od kiedy poszła do przedszkola, nie powiedziała poza domem ani słowa. Jak to? To niemożliwe, przecież sam wczoraj słyszałem, że umie mówić. Nazwałbym ją nawet gadułą. Rozmawia tylko ze mną i swoim tatą. Do nikogo więcej się nie odzywa, dodała mama. Faktycznie, tyle się dzisiaj działo, że nawet nie zauważyłem, że od kiedy weszliśmy do szkoły, Lena milczała, jakby ktoś ją zaczarował. Ale to na pewno z powodu nowej szkoły. Sam bym się trochę denerwował, gdybym zaczynał pierwszą klasę. Pewnie się przyzwyczai i już jutro będzie wesoło opowiadać nowym kolegom i koleżankom o wakacjach na wyspie, dziadku kominiarzu i swojej kolekcji żółwi. Jesteście ciekawi, czy uda się odczarować Lenę? Wypożyczcie książkę pod tytułem Gutek i zaczarowana dziewczynka.